Witajcie, kochani, witajcie ogromnie serdecznie. Taki mały impromptu. Nie wiem, jak wy się czujecie. Ja ostatnio czuję się, że w ogóle najchętniej to bym nic nie mówiła. Bzz. I milczała, ale pewne rzeczy nie da się przemilczeć, żeby nawet i chciał. Nie komuś takiemu jak ja, która jest za wolnością, za sprawiedliwością i demokracją. Jestem niezależna, pamiętajcie. Ja nie stoję ani po prawej, ani po lewej stronie, tylko po stronie zdrowego rozsądku i tego, co już wymieniłam. Dlaczego o tym, kochani, mówię i dlaczego dzisiaj poważnie? <clears throat> Otóż przejdziemy, widzicie to, co w tyle macie. To są wydarzenia ostatnie z Teksasu. Teksas jest stanem republikańskim i tak jak cieszyłam się i dopingowałam, że nie muszą tam nosić maseczek i że są za wolnością, tak jak ci kowboje, nie? To mi się wydawało świetne. No ale teraz palnęli niesamowicie i Sąd Najwyższy przyznał im rację, co wywołało niesamowite oburzenie wśród kobiet, no i mężczyzn, tych, którzy są za wolnością kobiety do aborcji. Więc zanim do tego przejdziemy, pomówmy chwilę o Sądzie Najwyższym. No bo kobiety, tak, kobiety nie mają prawa, jednym słowem, do usuwania ciąży. To wszystko zapisałam, więc wracam do notatek. Do usuwania ciąży po 6. tygodniu życia. W Teksasie jest około 24 klinik aborcyjnych i wywołało oburzenie ten zakaz aborcji, ponieważ nawet kiedy jest przypadek gwałtu czy kazirodztwa, więc na przykład brat z siostrą, żeby ktoś, kto nie rozumie, co to kazirodztwo, kobieta nie ma prawa poddać się aborcji. Musi rodzić, chciała, nie chciała, urodzić będzie musiała. Pacjentka nie będzie sądzona. <laughs> O, jak to cudownie. Ale lekarze, pielęgniarki, nawet kierowca Uber Będą ponosili odpowiedzialność, czyli ten, który dowiózł do tej kliniki aborcyjnej. Wiecie, ja się poczułam, jak o tym usłyszałam, jakbyśmy wracali do średniowiecza. Bo przecież chyba nikt sobie nie wyobraża, że kobieta, która chce usunąć ciążę, jej nie usunie. Pojedzie do innego stanu, pójdzie prywatnie do lekarza i tak i tak usunie. Ale tu jest dla mnie o wiele poważniejsza sprawa. Ale o tym za chwilę. Mamy tutaj z tyłu Sąd Najwyższy, Supreme Court, nie ma już wyższego <laughs> sądu. To jest najwyższy. Okay? W tym sądzie mamy 9 sędziów. 6 przeciwko 3. 6 republikańskich i 3 demokratycznych. Dlaczego? Kto powołał tych sędziów? Szefem sędziów jest John Roberts, powołany przez prezydenta George'a Busha, a więc republikański. No i potem, włącznie z tą ostatnią, Amy Coney Barrett przez prezydenta Trumpa. A więc mamy 2 przez prezydenta Busha, 3 sędziów przez prezydenta Trumpa. I no, przez prezydenta Busha aż 3 i przez prezydenta Trumpa 3. No, na rachunek mi się zgadza, okej, 6. I teraz jest 3 sędziów, 2 sędziny, 1 sędzia, 2 osoby przez prezydenta Obamę i 1 przez prezydenta Clintona, trójka. A więc 6 republikańskich i 3 demokratycznych. Ci biedni sędziowie, już muszę tak powiedzieć, no oni nie są biedni, bo taki na przykład szef John Roberts zarabia 223,5 tysiąca na rok i ma pracę na całe życie. Inni około 200 tysięcy, tam 174 jeden, inny 213 tysięcy. I pracuje jak długo chce. Nikt nie ma prawa powiedzieć, czas ci odejść na emeryturę. Trzeba postawić w stan oskarżenia i to się zdarzyło raz w historii Stanów Zjednoczonych, dawno temu. Więc albo umrą, albo sami naprawdę zrezygnują, bo stan zdrowotny to czy tamto. Ale teraz jest nie do pomyślenia nawet, jeżeli sędzia czuje się niedobrze i chciałby odejść, a jest ze strony demokratycznej na przykład, nieważne której, jakiś przykład muszę podać, demokratycznej, a prezydent jest republikański. No bo co? Kiedy on zrezygnuje, a ma być 9 sędziów, ok, to obowiązuje niby od 1869 roku, że ma być 9 i zawsze liczba nieparzysta, żeby, no widzicie, nie może odejść, wracam do tej myśli, nie może odejść, ponieważ wtedy prezydent republikański natychmiast, czy demokratyczny, powołałby swojego człowieka. Więc siedzą. Jeżeli ktoś jest 8 lat, tak jak był prezydent Obama czy George Bush, no to nie może ten demokratyczny Obama, kiedy <laughs> prezydentem był, już zaczynam tu myśleć za szybko, jako demokrata, republikański sędzia nie odszedłby, bo będzie zastąpiony nagle demokratycznym. W czasie prezydentury Obamy była sytuacja, kiedy świetny republikański sędzia Anton Scalia nagle zmarł. O, bum! I wtedy prezydent Obama szybko tego swojego tam ulokował. No właśnie. Jaka to jest już sprawiedliwość? Bo kiedy ja słyszę, że jest 6 republikańskich, a 3 demokratycznych, to ja już tu sprawiedliwości nie widzę. To ja, prywatna obywatelka, jestem niezależna, a oni w Sądzie Najwyższym są albo demokratami, albo republikanami. A więc dlatego właśnie wykreowała się teraz ta sytuacja z tym Teksasem, ponieważ w większości Sąd Najwyższy jest republikański. Jak to brzmi? Wow! No i kiedy Teksas, taki republikański, wystąpił z zakazem aborcji po tym 6. tygodniu życia w łonie matki, no to oczywiście, że przytaknęli. Ale co jest ciekawe, muszę zaznaczyć, to to, że nie było 6 do 3, jakby się wydawało.
Było tak naprawdę 5-4, ponieważ kto przyłączył do demokratów? Sam szef Sądu Najwyższego, republikanin John Roberts. I tu aż muszę mu się pokłonić. On pokazał, że on wcale za tym nie jest, że to nie jest za bardzo po amerykańsku. No, dlaczego nie za bardzo po amerykańsku? Ponieważ Ameryka oznacza wolność. Wolność. Kiedy uzyskaliśmy niezależność od Wielkiej Brytanii, od angielskiego króla, w 1776 roku ogłosiliśmy tę wolność i mamy Konstytucję i Deklarację Niepodległości. I wyraźnie mówi się, że mamy prawo do life, liberty i pursuit of happiness. Okay? I tutaj akurat zdaje się chyba nawet mam tekst. I co ten tekst mówi? Tekst mówi, że właśnie mamy life, bo ja widzę odwrotnie, life, liberty and the pursuit of happiness. A więc życie, wolność i dążenie do szczęścia, prawo do szczęścia. Każdy obywatel Stanów Zjednoczonych ma. Co chcą, widzę, zrobić republikanie, co jeszcze raz podkreślę, Najwyższy Sąd polityczny, nonsens. To jest kompletny nonsens, to jest zaprzeczenie temu wszystkiemu, do czego my mamy prawo i rację. No i ludźmi to rzeczywiście potrząsnęło. Wręcz tam dalej będzie pisało, że kiedy takie rzeczy się dzieją, to trzeba coś z tym zrobić. Obywatele mają prawo czuć się wolnymi, więc ja nie wiem, czy oni idą w stronę rewolucji, o co im tak naprawdę chodzi. Pomiędzy tym Afganistanem, teraz tam co się dzieje, <laughs> i odkręcenie tego, jak na przykład w tym Teksasie, to nie jest taka prosta sprawa. To nie jest taka prosta sprawa. A więc zobaczymy, co z tym będzie. Ja sama nie mogę uwierzyć, że mamy z tym do czynienia. Co najbardziej chyba mnie denerwuje w tym wszystkim, to jest ten Sąd Najwyższy, że jest taki upolityczniony i że kto jest prezydentem, powołuje kolejnego, jeśli nadarzy się taka sytuacja.
to ją wykorzystuje i że kobiety nie mają prawa do aborcji. Przede wszystkim ludziom się wydaje, niektórym, że aborcja to coś, wow, idę i usuwam. To jest już ogromne przeżycie dla kobiety. Wiele kobiet przeżywa katusze w związkach, ma seksoholika na przykład, mężczyznę, ma alkoholika mężczyznę, czy wszelkie inne nieciekawe sprawy i seks wbrew jej woli. No i tu pokazuję, kiedy jest taka sytuacja, to już do kobiet należy odejść, jeżeli takie rzeczy się pokazują. Bo oczywiście to, że republikanie są tacy, a nie inni, dlatego ja nie mogę być republikanką, a byłam przez całe swoje życie, to jest wszystko na podstawie religii katolickiej. Bo tak mówi religia i tak republikanie mają postępować. Podeprą się Biblią, podeprą się Panem Jezusem i tak będą opowiadać. Więc stąd jest to wszystko. Więc jeżeli coś jest religijne, a przecież mamy w Ameryce wolność religijną. Pod wszelkich opresji ludzie uciekali do Ameryki dawno, dawno temu. I mamy zapewnioną wolność religijną, a tutaj chcą republikanie na siłę wciskać, bo to największa religia, najwięcej ludzi jest katolikami. To już jest religijne dla mnie, to co stało się w Teksasie. Republikańskie, religijne, nie ma nic wspólnego z wolnością, życiem i dążeniem do szczęścia. <laughs> A kobiet życie się nie liczy? A kobieta nie ma nic do powiedzenia, jeśli chodzi o jej własne ciało, o jej własne życie, o jej własne szczęście. Jak to dziecko będzie szczęśliwe, które urodzi się w małżeństwie, czy w związku, czy samotnej kobiecie, która nie ma środków do życia, gdzie to dziecko będzie z góry wiadomo, że cierpiało. I kobieta nie ma nic do powiedzenia? Tylko jakiś tam sąd, sędziowie i religijni fanatycy? No przecież to, słuchajcie, nie ma sensu. Bardzo proszę o wpisy i komentarze.
Co na ten temat myślicie? Czy jesteście kobietą, czy mężczyzną? Oczywiście ci, którzy są ekstra katolikami religijni, no to nie muszę się wpisywać, bo ja już z góry wiem, co powiecie. Dla kobiet w Teksasie to jest raz. A drugie, dlaczego jakikolwiek sąd od najwyższego w dół jest polityczny? To powinno być zniesione, bo to nie daje żadnej gwarancji sprawiedliwości. To są moje myśli, kochani, na dzisiaj. Życzę wspaniałego dnia i tygodnia. Buziaczki i pa.